No i już zapraszam mojego pierwszego gościa, Tomasz Siemoniak, Platforma Obywatelska razem z nami, do nas dołącza. Dzień dobry. I już za sekundę kolejny gość. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
No to tak w wielkim skrócie obrazkowym tak naprawdę, co działo się w weekend. Przypomnę, Tomasz Siemoniak razem z nami. Jeszcze raz dzień dobry, a również razem z nami online Włodzimierz Cimoszewicz, europoseł, były premier i szef M S Z-u. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panów bardzo gorąco. To może zacznijmy od tego, o czym dzisiaj dużo w mediach, oczywiście odnośnie samego wystąpienia Joe Bidena również, ale także dużo na temat komentarza prezydenta Ukrainy, czyli prezydenta Zełenskiego, który powiedział tak, tak, nie rozumiem jeszcze do końca tej propozycji, nie potrzebujemy zamrożonego konfliktu na terytorium naszego państwa. Wyjaśniłem to na spotkaniu z naszymi polskimi kolegami. Na szczęście albo niestety to wciąż nasz kraj, a ja jestem prezydentem, więc na razie zadecydujemy, czy będą tu inne siły. To cytat z Wołodymira Zełenskiego w odniesieniu do propozycji, którą przedstawił Jarosław Kaczyński, że na Ukrainę powinny siły pokojowe NATO wejść. Panie pośle, co pan sądzi na temat tego właśnie komentarza?
No przykro, bo chciałoby się, żeby polskie inicjatywy były przemyślane i poważnie przyjmowane. Od samego początku to była taka katastrofa dyplomatyczna, bo wyraźnie ta propozycja nie była uzgodniona. Potem Polska, rząd polski brnął w to i próbował tę propozycję ratować i promować. Obawiam się, że kosztem polskich interesów i, i, i polskiej powagi. No i to jest bardzo gorzka puenta, to wczorajsze wystąpienie prezydenta Zełenskiego, bo no, okazała się ta propozycja nietrafiona, niezrozumiała i no, myślę, że to też jest taki niedobry zgrzyt, pierwszy zgrzyt w relacjach polsko-ukraińskich w czasie tej wojny, więc obawiam się, że to będzie miało swoje skutki i może to będzie nauczka, choć kosztowna dla Jarosława Kaczyńskiego i rządu, że nie prowadzi się polityki zagranicznej tak jak polityki wewnętrznej w Polsce, gdzie można dowolne rzeczy mówić, można rzucać pomysły zmiany konstytucji albo Jakieś inicjatywy polityczne podejmować tylko po to, żeby mieć chwilę w mediach. W polityce zagranicznej, zwłaszcza w czasie wojny, wszystko ma swoją cenę, więc bardzo niedobrze i żadnej satysfakcji tutaj opozycyjnej nie odczuwam, że polska polityka taką porażkę poniosła.
Panie premierze?
Proszę pani, ten pomysł jest oczywiście martwy i w gruncie rzeczy można byłoby już go odsunąć na bok, nie zawracać sobie nim głowy. On był wielkim nieporozumieniem, pan Siemoniak ma oczywiście rację, zarówno gdy chodzi o sposób zgłoszenia, on nie był uzgodniony nie tylko z zachodnimi sojusznikami, ale także, jak widać, z Ukraińcami. Takich rzeczy się nie robi, to było bardzo nieprofesjonalne. Jego treść również wielkiego sensu nie miała. Co to znaczy misja pokojowa, która może się bronić? Misje pokojowe wysyłane są na podstawie decyzji Rady Bezpieczeństwa O N Z-u, tam gdzie albo istnieje porozumienie między stronami walczącymi, one są gotowe wpuścić kogoś między siebie, kto staje się gwarantem utrzymania zawieszenia broni, albo gdzie mamy do czynienia z sytuacją, której nikt nie kontroluje, na przykład z jakimś upadłym państwem, z bandami terrorystycznymi. I, i wtedy organizuje się nawet nie przez O N Z, a głównie przez organizacje regionalne typu Unia Afrykańska, po prostu siły zbrojne, które wymuszają podporządkowanie się tym niekontrolowanym jakimś bandom. Więc to było kompletne nieporozumienie. I z jednej strony, z jednej strony Zełenski oczywiście nie kpi. On, jeśli nie w tej samej mowie, to we wcześniejszej chyba wspominał i o Dudzie, i o Kaczyńskim pozytywnie, czyli on sobie z Kaczyńskiego nie dworuje, no ale jednocześnie jego podsumowanie było bezlitosne.
Jak panowie z kolei podsumują wystąpienie Joe Bidena, bo tam takie mocne zdanie padło, z którego później tak jakby takie można odnieść wrażenie, Biały Dom trochę się wycofywał. Zresztą e, przeczytałam, że Joe Biden już w Waszyngtonie pytany o to, czy miał na myśli e, dosłowne odsunięcie Władimira Putina od władzy, powiedział nie, bo on, podobno to nie było zaplanowane w tym przemówieniu. Na koniec powiedział właśnie coś takiego, że na litość boską, no tego człowieka generalnie e, no, trzeba od władzy odsunąć, panie pośle.
No najważniejsze są wiadomości zdementowane. Ja sądzę, że jeśli rzeczywiście to było tak, że prezydent Joe Biden to powiedział od serca, to był to mocny przekaz moralny, że taki człowiek jak Putin po prostu nie może rządzić. Jasne, że w perspektywie dyplomatycznej to jest nierealne dzisiaj. No, nikt nie jest w stanie Putina poza samymi Rosjanami odsunąć od władzy. Natomiast no, bardzo dobrze, no bo ja sądzę, że do Putina to dotarło, że jest osobą nieakceptowalną i że dla świata, wolnego świata nie będzie partnerem.
Myślę, że jakby tak to, tak to należy postrzegać. To przemówienie Bidena świetne, jak zawsze mowy amerykańskich prezydentów, już jest pewna tradycja też i mów w Warszawie, tak jak osiem lat temu występował prezydent Obama, czy potem prezydent Trump. Było właśnie w takiej płaszczyźnie wartości, idei i absolutnie Putin się w płaszczyźnie wartości i idei nie mieści. I dobrze, że to, dobrze, że to powiedział. Tak, tak właśnie od siebie i mocno.
A według pana za zbyt mocno wybrzmiało Putin jest rzeźnikiem, bo nawet prezydent Francji Emmanuel Macron no, chyba skrytykował jednak takie, takie sformułowanie.
No to nie było już w przemówieniu, to pod wpływem emocji na stadionie, zdaje się, prezydent Biden mówił, no dotykając tej tragedii, słysząc o zabijanych dzieciach, o bombardowanych miastach, no jak mówię, no, prezydent Biden ma po prostu charakter i, i, i potrafi ostro coś powiedzieć, także mi się to bardzo podoba, bo uważano, że to jest tak doświadczony polityk, który wszystko będzie ważył, a on po prostu czuje i mówi to, co myśli.
Tak, w odniesieniu do traktowania Ukraińców, tak.
Bardzo dobrze, bardzo dobry prezydent na takie czasy, bo nadmiar dyplomacji, dobrze jest, jak ktoś jest dyplomatyczny, ale czasem po prostu trzeba nazywać rzeczy po imieniu.
Panie premierze, według pana to był taki czas i miejsce, żeby właśnie tak mocnych słów użyć?
Proszę pani, ja pozwolę sobie zwrócić uwagę na to, że po pierwsze Biden nie powiedział, że trzeba odsunąć od Putina od władzy, chociaż pewnie tak myśli, ja też tak myślę. On e, powiedział dokładnie, że ten człowiek nie może pozostawać u władzy na zawsze. Nawiasem mówiąc, wszyscy komentatorzy, <laughs> włącznie z tymi ludźmi z Białego Domu, którzy coś tłumaczą, nie zauważają tych dwóch słów na zawsze. E, otóż powiedzenie, że nie może pozostawać u władzy, kropka, byłoby stwierdzeniem, że trzeba go odsunąć od władzy. Powiedzenie, że nie może pozostawać u władzy na zawsze, jest powiedzeniem czegoś o, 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 oczywistego. Nikt nie pozostaje u władzy na zawsze, tak jak nie jesteśmy wieczni e, i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym, e, mimo że to było wyjście poza tekst i w związku z tym uważa się, że on właśnie pod wpływem pozytywnych takich emocji, takiego przejęcia się dopowiedział, ja uważam, że on jest zbyt doświadczony, żeby nie kontrolować tego, co mówi, chociaż no, wiem oczywiście, że rozmaite gafy mu się zdarzały w przeszłości. I to po prostu było powiedziane w sposób dwuznaczny, taki, który każdy może sobie rozumieć jak, jak chce, a jednocześnie według mnie on właśnie nie przekroczył pewnych norm. Natomiast co do reakcji Macrona, no, no niech Macron sobie rozmawia tak jak chce z Putinem, ciągle z nim rozmawia. Do tej pory nic z tego nie wyszło.
No to fakt, ale nie da się ukryć, że aktywny w tych kontaktach z prezydentem Putinem jest. A jak panowie odniosą się do, do słów Joe Bidena, jeszcze trochę analizując jego wystąpienie w Warszawie, gdzie pojawiło się odniesienie i do wolnych mediów, i do praworządności, i do uczciwych wyborów. Już nie wspomnę, że oczywiście podziękowania dla Lecha Wałęsy czy Rafała Trzaskowskiego, panie premierze.
Proszę pani, jak wiadomo, przez bardzo długi czas prezydent Biden nie utrzymywał kontaktów z panem Dudą i to był oczywisty sygnał dotyczący zarówno oceny sytuacji w Polsce, naruszenia praworządności, naruszenia demokracji, jak i zachowania pana Dudy, pana Kaczyńskiego, całego PiSu w kwestii wyborów amerykańskich. Nie będę już tego wszystkiego przypominał. Wiemy dobrze, o co chodzi. W tej chwili sytuacja jest no, całkowicie odmienna ze względu na tragedię ukraińską. Biden postanowił przyjechać do Europy, przyjechać tutaj, żeby zasygnalizować już w sposób taki niezwykle plastyczny swoje zaangażowanie, swoje poparcie. I, ale nie, nie omieszkał skorzystać z okazji, żeby wysłać pewne e, sygnały. No oczywiście nie takie, wie pani, a, łopatologicznie wyłożone, bardziej delikatne. I co z tego można było odczytywać? No gotów jest utrzymywać z panem Dudą w tej chwili jako prezydentem Polski w tej sytuacji w miarę normalne relacje. Chociaż na przykład było dla mnie bardzo charakterystyczne, że w trakcie przemówienia na zamku, po jego zakończeniu, Biden po prostu odwrócił się i wyszedł. To się prawie nigdy nie spotyka. Ja pamiętam inną niezwykle ważną wizytę prezydenta Stanów Zjednoczonych, Clintona, w dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy przyjechał oficjalnie zaprosić nas do Sojuszu Północnoatlantyckiego, kiedy wraz z prezydentem Kwaśniewskim staliśmy obok niego, mieliśmy okazję mu podziękować, pogratulować i tak dalej. Tutaj pan Duda siedział sobie po prostu wśród publiczności. I było wiele tego typu drobiazgów. Ewidentna taka demonstracyjna kordialność wobec prezydenta Trzaskowskiego, w oficjalnym ogłoszeniu Białego Domu stwierdzenie, że Prime Minister Morawiecki attends, czyli jest obecny, czyli nie on był tam jakimś głównym, czy jednym z głównych uczestników i tak dalej, i tak dalej. Więc wiele sygnałów Amerykanie wysyłali także przy tej okazji dotyczących ich oceny naruszeń zasad demokratycznych, wolności, niezależności mediów i tak dalej.
Czy brak obecności Jarosława Kaczyńskiego, panie pośle, to też jeden z takich sygnałów mógł być?
No, przeczytałem, że Jarosław Kaczyński zrobił test na koronawirusa i czekał na jego wynik, dlatego go tam nie było. No to jest cały minus takiej sytuacji, że faktyczny przywódca obozu rządzącego nie jest ani premierem, ani prezydentem, w związku z tym nie ma jakiejś protokolarnej płaszczyzny do, do rozmowy. Myślę, że Jarosław Kaczyński by nie zniósł tego, żeby siedział przy stole w rozmowach prowadzonych przez prezydenta Dudę. Więc no, sądzę, że to był taki moment, gdzie nie znaleziono formuły dla Kaczyńskiego. Natomiast dla mnie, mówił o tym premier Cimoszewicz, ewidentne jest, że Amerykanie stawiają w tym momencie na prezydenta Dudę, doceniają jego weto do Lex T V N i to, że w gruncie rzeczy, no nie mając takich stuprocentowych kompetencji do polityki zagranicznej, bo przecież no, premier jest ważniejszą osobą konstytucyjnie, to premier rządzi, to jednak bardzo wyraźnie tutaj wskazują na Andrzeja Dudę i no, uważają go za partnera. Natomiast skoro prezydent Biden publicznie przypomniał o wolności słowa, o demokracji, to sądzę, że w tych rozmowach już bezpośrednich, czy tych rozmowach w wąskim gronie, twardo o tym przypominał. Z tego, co ja wiem, Amerykanie odpowiadający za politykę wobec Polski, no mają bardzo dokładną orientację i wiedzą, że obóz rządzący chciałby sprawę praworządności, demokracji trochę złożyć na ołtarzu wojny i swojego zaangażowania, a no, świat się nie skończy na wojnie, będą długie lata relacji i to, czy Polska będzie praworządna i demokratyczna, ma ogromne znaczenie dla Stanów Zjednoczonych. To, co mówił Biden, to jest perspektywa walki demokracji. On to nazywał raz dyktaturą, raz oligarchią, ale to ta walka też u nas się toczy. Czy Polska będzie demokratyczna, praworządna, czy też będzie powoli się staczała w stronę takiego autorytaryzmu. Najpierw miękkiego, a potem twardego. No, tych sześciu czy siedmiu lat nie da się wymazać.
Na początku naszej rozmowy zaczęliśmy od właśnie tej propozycji Jarosława Kaczyńskiego odnośnie misji pokojowej NATO w Ukrainie. I to był jeden z tematów, który także podczas tych spotkań dwustronnych się pojawił ze stroną amerykańską. Oczywiście z tych informacji, które Mamy, wątek został zignorowany, ale podobno jedyny tak naprawdę konkret, jaki się pojawił, to kwestia dotycząca rozważania przez stronę amerykańską umieszczenia w Polsce na stałe swoich wojsk. Czy i kiedy według pana, panie pośle, jest to realne, żeby to się stało? No bo skoro na razie to jest etap gdzieś tam jakichś rozmów, no to jeszcze trochę czasu potrzeba chyba, jeśli w ogóle.
No ja spodziewałem się, że szczyt NATO nadzwyczajny w czwartek lub wizyta prezydenta Bidena przyniosą jakieś konkrety, bo uważam, że w tym przypadku takie działanie, że czekamy do czerwca z decyzjami na normalny szczyt NATO, jest trochę działaniem no, spóźnionym. Dziwię się też, że prezydent Duda, który chętnie zawsze zgłasza różne postulaty, publicznie mówił, pamiętamy sprawę Fortu Trump, tym razem w gruncie rzeczy niczego nie powiedział i żadnego oczekiwania wyraźnego nie sformułował. Tu są dwie rzeczy no, dość oczywiste dla każdego, to znaczy zwiększenie obecności amerykańskiej, natowskiej i stałe bazy, to znaczy, żeby ta obecność nie była rotacyjna. Ja liczę na to, skoro prezydent Biden nakreślił taką perspektywę nowej zimnej wojny, długiego konfliktu, długiej rywalizacji na wzór dwudziestego wieku trochę, niestety, tak, bo chcielibyśmy, żeby rzeczy działy się szybciej, no to jednak te stałe bazy muszą się w, w Polsce, w innych krajach Europy Wschodniej pojawić, bo nie tylko słowa i traktaty odstraszają agresorów, ale po prostu żołnierze i sprzęt. Także w tym sensie być może w, w tych rozmowach dwustronnych coś padało, ale tego publicznie zabrakło.
Panie premierze, według pana faktycznie zabrakło takiej publicznej deklaracji, bo chyba też trochę na nią czekaliśmy wszyscy, licząc na to, że te, takie słowa mogą się pojawić podczas wystąpienia Joe Bidena.
Proszę pani, mnie nie, tego nie zabrakło, dlatego że ja e, trochę inaczej odbierałem całe to wystąpienie. Ono nie dotyczyło wyłącznie kwestii jakby doraźnych dzisiejszych związanych z wojną w Ukrainie, chociaż oczywiście to był ten główny powód, dla którego Biden przyjechał, ale w ostatnich miesiącach, już zwłaszcza tygodniach, Biden uzyskał w sposób zupełnie niekwestionowany pozycję realnego przywódcy świata zachodniego. I on mówił z tej pozycji, mówił o wielkim problemie dotyczącym całego świata dzisiaj i w przyszłości, nawet nie powiem najbliższej przyszłości, tylko po prostu przyszłości.
Otóż, co nie jest wielkim zaskoczeniem dla kogoś, kto rozumie procesy zachodzące w świecie, my już żyjemy w epoce, w której dominacja świata zachodniego no, jest, staje się przeszłością, w której nowe supermocarstwo Chiny i nowe mocarstwa chcą poprzestawiania klocków na mapie świata. Tworzy się zupełnie nowy układ geopolityczny, a to jednocześnie jest wielki proces, długi proces, w trakcie którego będzie dochodziło do bardzo wielu zgrzytów, iskrzeń w różnych miejscach, w różnych punktach. I rzecz w tym, że świat zachodni, świat demokracji, świat wolności powinien to po pierwsze zrozumieć, po drugie działać wspólnie w sposób zjednoczony, bo w przeciwnym razie nasz styl życia, nasze wartości zostaną zdruzgotane przez nowych konkurentów, nowych rywali. I to trzeba widzieć w takim bardzo szerokim kontekście, jako wielki proces, z którym mamy do czynienia, w który wchodzimy. Jeżeli tego nie zrozumiemy, to nie będziemy mieli wielkich szans.
Pojawiła się taka informacja, że Niemcy, które mogą potencjalnie znaleźć się w zasięgu rosyjskich rakiet, planuje zakup izraelskiego systemu Arrow trzy, tak zwanej żelaznej kopuły. Na tym mogłaby także skorzystać Polska. Czy i na ile jest to realne, żeby faktycznie z takiego projektu i z takiego pomysłu Polska także mogła skorzystać i na jakich ewentualnie zasadach, panie pośle?
No ja widziałem te doniesienia medialne, wydają mi się one mało precyzyjne. Pamiętam, że gdy my kilka lat temu jeszcze, gdy byłem w rządzie, rozważaliśmy trzy oferty, jeśli chodzi o obronę przeciwrakietową Polski. Również na stole była oferta izraelska, czy izraelsko-amerykańska. Więc znamy tu w Polsce, znane są szczegóły tej oferty. Myśmy się zdecydowali na Patrioty, uważając, że i, i mając taką wiedzę, że to jest oferta popierana przez rząd Stanów Zjednoczonych, przez sojusznika, a oferta izraelska mimo doskonałej technologii, no jednak no nie stoi za nią państwo so, przyjazne bardzo Polsce, ale nie sojusznicze. I wydaje mi się, że trochę tutaj są pomieszane pewne rzeczy, bo żelazna kopuła, tak nazywany jest w Izraelu system obrony przed rakietami, które są wystrzeliwane ze strefy Gazy. Często to są takie jakieś pochodzące z demobilów rakiety z różnych wojen.
Natomiast ten system izraelski, który rzeczywiście mógłby bronić przed Iskanderami, nosi inną nazwę, właśnie Proca Dawida. I jeśli to o to właśnie chodzi. Niemcy wiele lat temu zaangażowały się w taki projekt międzynarodowy obrony przeciwrakietowej, tak zwany M I C. Ten projekt no, póki co nie wchodzi w fazę realizacji. I być może rząd niemiecki, który ma teraz wsparcie Bundestagu do wydania stu miliardów euro na zbrojenia, takie decyzje zapadły, no szuka różnych wariantów, także takich wariantów szybszych. I pewnie trzeba o tym z Niemcami rozmawiać. Każde wspólne przedsięwzięcie z Niemcami, Francją sojusznicze jest korzystne dla Polski, ale wydaje mi się, że do tego jest bardzo daleko, że to raczej jest taka medialny sygnał, który no, zobaczymy, czy się potwierdzi. Jeśli to by niemieckie Ministerstwo Obrony czy niemiecki rząd powiedziało, to wtedy trzeba do tego poważnie podejść. Natomiast no, my musimy przyspieszyć nasz tak zwany program Wisła, czyli Patrioty. Niestety opóźniono to, zredukowano z ośmiu baterii do dwóch i tym trzeba się zająć. A nie ma takich w tym obszarze projektów tanich. To są dziesiątki miliardów złotych czy euro. Wielkie projekty, wielkie zobowiązania. To nie jest tak, że można tam przy okazji pod, pod parasol głowę włożymy. Także myślę, że coś dzwoni, ale nie wiadomo w którym kościele jeszcze.
No ale a propos przyspieszenia zakupów, to zresztą Andrzej Duda powiedział, że poprosił Joe Bidena o przyspieszenie zamówień na e, sprzęt wojskowy. Czy tutaj to przyspieszenie może mieć miejsce faktycznie według pana?
Miejmy nadzieję, bo te różne programy, które rząd PiSu podjął, podjął je późno i mają przynieść rezultaty za wiele lat. Przez siedem lat w gruncie rzeczy żaden nowy, istotny sprzęt się w Wojsku Polskim nie pojawił. Ja bym najbardziej liczył na przyspieszenie, jeśli chodzi właśnie o Patrioty i zwiększenie, nową umowę na następne cztery czy sześć baterii. No pewnie jeśli chodzi o F trzydzieści pięć, który ma się pojawić dwa dwadzieścia siedem, dwa dwadzieścia osiem, to przyspieszenie może aż nie ma tak wielkiego znaczenia, natomiast w takich krytycznych programach, jeśli to jest możliwe, pewnie warto nalegać. No ale to są, tutaj stroną są amerykańskie firmy, tak? Jest jakiś cykl produkcji, pieniądze. To nie jest tak, że nawet rząd amerykański ma jakąś zdolność tutaj nacisku, więc dobrze, że to oczywiście padło, natomiast trzeba to po prostu wynegocjować w umowach i więcej i szybciej zapłacić. Tutaj nie ma zmiłuj.
Bardzo dziękuję za rozmowę i za to spotkanie. Włodzimierz Cimoszewicz, Tomasz Siemoniak byli razem z nami. Dziękuję ślicznie, dziękuję panie premierze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.